Trochę mnie odkleiło, widzowie, i nie chodzi o to, że ubrałem się delikatnie lepiej niż zawsze na odcinek, ale nudziło mi się w nocy i po pierwsze zrobiłem sporo paczek, ale, ale to nie odchodzi. Tak mi się w nocy nudziło, że zagrałem FUT Champions i ja mam bilans dziesięć trzy, więc a dzisiaj a, eleganckie jedenaście winów. Już się rozgrzałem powoli, ale na dobry początek trzeba coś pootwierać. W ogóle powiem wam tak. Dalej laguję, jest godzina czternasta pięćdziesiąt sześć i ja chciałem jeszcze z rana trochę paczek podorabiać, żeby było więcej. I takie są lagi, że ja pizgam, więc no musimy się zająć tym, co mamy, ale mamy sporo, zaraz pokażę. Tutaj niestety gówno z ikony bisu, ale właśnie, ja nie zostawiłem lajka pod filmem, idę właśnie to zrobić, kliknę sobie samą łapkę w górę, bo jeżeli zostawiasz łapkę w górę, to trafiasz na przykład takie karty, jak tutaj widzę, sami się chwalą, ja tutaj nie będę, wiesz, nie, nie będę oszukiwał. Możesz też zostawić subskrypcję, żeby nie przegapić kontentu i wycieczki do Daniela Parejo na jego mecz właśnie tak, do Hiszpanii z buta, bądź autostopem. No chyba jeżeli chodzi z buta, to wyruszamy z buta i można tutaj stać z rączką, się ma, podrzucisz tam kawałek. No myślę, że to jest, to będzie spoko, także zostaw sobie subskrypcję, żeby tego nie przegapić. No ja mam tu wymienne paczki, bo zrobiłem Blonka dziewięć dziewięć do składu dziewięć dziewięć, który pewnie już jutro będzie. No, tylko mi tu laguje. Więc nie wiem, jest, jest piętnasta. Widz też pisał, że o dwudziestej pierwszej trzydzieści dopiero otwierał. Dalej miał lagi. Ja, ja ogólnie dorabiałem trochę paczek w nocy, około pierwszej i wtedy nie było lagów. Więc chyba jeżeli chcecie dorabiać te paczki, to wtedy. No, na razie sklep nie, nie ten. Nie wywala mi sklepu, więc jest spoko, ale no, troszkę dłużej się otwiera niż zawsze, aczkolwiek to chyba przeżyjemy. Jeżeli ktoś w ogóle zapyta, o której grałem FUT Champions, to grałem od pierwszej do trzeciej trzydzieści. No serio, no co, no weekend jest, nie chciało mi się spać. Mówię, dobra, nie mam co robić, ty nie chce mi się grać w C S A, nic. No to se pyknę, nie? I pyknąłem. Jeszcze dzisiaj zagrałem dwa mecze i dwa wygrałem, żeby był ostatni na odcinek, bo było osiem trzy. No, więc dzisiaj jeszcze dwa wygrałem. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, polecam. Fajnie by było w ogóle cokolwiek wymiennego dzisiaj dostać. Ja najpierw te wymienne otworzę, jak już są. Nie ma ich jakoś mega dużo, a niektóre są spoko. Na przykład megapaki z tego Blonka były. O, tu proszę bardzo, widać. Więc no nie wiem, coś tak za sto tysięcy, bo chyba będzie, będzie nam brakowało tylko prawego obrońcy i bramkarza. Bramkarki dokładnie i prawej obrończyni, bo no... No innych nie ma, trzeba będzie kupić i z tego co wyliczyłem potrzebne będzie jakoś milion trzysta tysięcy. Jeszcze FUT Champions dogramy, no to będzie, będzie. Przy okazji tych wymiennych możemy poczytać, co widzę piszą. Uwaga, Ważka u mnie Ronaldinho już zrobiony.
Teraz ty, to tylko dwie godzinki grindu, przy okazji łapkę zostawił Hansen dziewięć dziewięć wleciała. No mówię, że to nie fake. Skoro to nie fake, to zostaw lajka i se traf. A jak nie grasz w FIFA, to zostaw po prostu lajka, żeby więcej osób mogło zobaczyć ten film, którzy grają w tą grę i se trafić, tak? Nie, nie bądź, nie bądź taki. Ja go nie chciałem od razu robić, bo liczyłem, że z tej ikony dzisiaj wypadnie. No ale nie wypadł, więc chyba będzie trzeba go po prostu zrobić z S B C. No jakby trafiony smakuje najlepiej. Ja, ja to wiem, wy to wiecie. Więc no może będzie powtarzalna ikona bez limitu i tam wpadnie. Ja bym naprawdę, wolałbym go trafić niż zrobić, bo no... No sami wiecie, jak taka trafiona, jak trafiony Ronaldinho smakuje. Zresztą już raz go trafiałem. Rok temu dokładniej. Na wakacje też. I smakował wybornie. Więc no, jeżeli będzie powtarzalna ikona bez limitu, to postaram się go trafić, a jak nie, to go zrobię po prostu, bo no nie odpuszczę sobie, no ja, wiecie bardzo dobrze, Ronaldinho musi być i tyle w temacie, a ten skład dziewięć dziewięć to tylko jest dlatego robiony, bo obiecałem. Tak naprawdę to ja nie będę grał innymi kartami niż Ronaldinho, Parejo, o, wymienne, coś fajne, dziesięć tysięcy. Marian Chuja, Parejo i Ronaldinho. Tym muszę grać, mimo że nie ma dziewięć dziewięć, bo ich lubię, uwielbiam, kocham, ubóstwiam. Tak jest. Szef, jaki jest według ciebie ranking top dziesięć złotej piłki według nominacji? Niestety Danielek i Marianek nominacji nie dostali, ale wiadomo, że i tak są najlepsi. No tak, no zaraz za Ronaldinho miejsce półtorej, nie? Jakby to nawet nie jest drugie miejsce. Pierwszy jest Ronaldinho, wiadomo, za ten rok, złota piłka. No i Daniel Parejo i Marian Chuja na miejscu półtora, bo no jakby Ronaldinho prawą stopą po prostu wszystko jest w stanie zrobić. Ale to w sumie nawet nie wiem, kto jest nominowany. Ja się tak interesuję tą złotą piłką, <laughs> tak mi to lata koło petardy, szczerze mówiąc, że jak dla mnie top dwa, mogę powiedzieć top dwa. Top dwa Lamine Yamal, top jeden... Nie wierzę, nie wierzę, że to mówię. Ale top jeden Dembele, stary, no. On zajebisty sezon zagrał, wygrał Ligę Mistrzów, symulacja, wygrał ligę, wygrał puchar, wszystko wygrał. No i no, no bardzo dobrze grał, no przyczynił się do tego, więc jakby, no ch- chyba, <laughs> chyba Dembele, nie? To jest największy plot twist w historii, że Dembele zdobędzie złotą piłkę, bo ja myślę, że on serio to wygra. Tam została ostatnia wymienna paczka, już w ogóle widzę, że sto tysięcy zarobiłem z tych quicksell. <laughs> Ja tylko Blonka zrobiłem jedną ikonę, więc no, zarabianie końców na tym etapie, o, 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 i petarda, dodatkowa kasa. Na tym etapie <laughs> zarabianie końców to polega na robieniu niewymiennych paczek i z niewymiennych kart robieniu kart kolejnych niewymiennych i później otwierania wymiennych paczek i tak się teraz zarabia pieniążka, ale na nową E F C będzie zarabiane inaczej. Będziemy handlować, kupować, sprzedawać drożej, będzie banger, ale to jeszcze nie teraz. Nie chcę się nad tym rozwodzić teraz, bo... Bo to jeszcze nie ten moment, <laughs> a tu wulej! <laughs> Kocham go trafiać. I Cantona i Rolfisa. Serio, strasznie dużo leci tych kart dziewięć siedem, dziewięć osiem. I nie wiem, czy mi się ma to podobać, czy nie, bo wszystkie są w duplikacie. No ale w sumie wyższy overall do przepałki. Zrobimy tak, widzowie. Otworzymy parę paczek, trafimy sobie, nie wiem, no może ze dwie karty dziewięć dziewięć. Tak myślę, że dzisiaj tak się może wydarzyć i... I idziemy na mecz po prostu wbić jedenaście winów w końcu. O, a, ej, to nie jest dziewięć dziewięć babka przypadkiem?
Ona była tam do trafienia i Rolfica jako pierwsza. Dwa, dwie paczki z rzędu. No to jest ta lala, stary. No musi być ta dziewięć dziewięć. Jedna była na pewno do trafienia. Uwaga! Heroska? dziewięć dziewięć, siemanko, hej! Abili, to nie ty. To, to nie ty. Ale jej chyba jeszcze nie mam nawet. Bez skitu nie mam jej. I to jest co? No, nic nie warto. Ale myślałem, że to jest ta babka z... Czekaj, muszę sprawdzić, czy ona w ogóle jest. No właśnie. Jest, widzę, dziewięć dziewięć ta z Anglii. Myślałem, że to ona właśnie jest. No w sumie moglibyśmy ją też trafić. Znaczy, do kolekcji kart będzie nam, no, niezbędna. Kolekcja kart kiedy? Najprawdopodobniej, uwaga, teraz dam info przedpremierowo, bo jeszcze to nie jest na sto procent, tylko na osiemdziesiąt procent. Ale w środę o godzinie, powiedzmy szesnastej trzydzieści, bo godzina jeszcze nie znana, w środę będzie stream. Powinien być przynajmniej. Więc z kolekcji kart już, gdzie będziemy trafiać wszystkie karty. I to będzie polegało tak, niewymienne biorę do klubu, w sensie nie duplikaty, duplikaty walę tutaj, no i co? No i gówno. <laughs> No i z duplikatów będziemy mieli te piki, co są, te, jak one się nazywały? No te piki, co gówno z nich leci, ale trzeba trafić karty i jeżeli będzie powtarzalna ikona, to też będziemy je mieli właśnie z tych duplikatores. I uwaga, postanowiłem jedną rzecz. Musimy trafić wszystkie karty albo dziewięć cztery plus, albo dziewięć pięć plus, bo inaczej to się mija z celem, bo niektórych to nawet nie mam szans trafić. Jak na przykład informów poniżej osiem trzy, albo innych kart, których nie ma w, teraz w paczkach mniej więcej. A takie karty dziewięć cztery czy dziewięć pięć to byśmy byli w stanie wszystkie zebrać. Tak myślę. Od czego to zależy? Czy dziewięć cztery czy dziewięć pięć? Zależy, jaki będzie icon pick powtarzalny. Bo jak będzie powtarzalny icon pick dziewięć cztery, to wszystkie dziewięć cztery. A jak powtarzalny dziewięć pięć, o, futties nice. W ogóle nie tą paczkę otworzyłem, co chciałem, ale nieważne. Yy, no, a jak będzie dziewięć pięć icon pick, to dziewięć pięć musimy trafić. Wszystkie. Tak, taki jest zamysł. Do końca tego miesiąca, do końca wakacji. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie i czy w ogóle będzie petarda, czy będzie więcej niż jeden stream. Obstawiam, że tak, a tu mamy Thurama, którego już dzisiaj przepalałem, na ikonę nawet. Szefie, może zrobić film, otwieram paczki tak długo, aż zrobię Ronaldinho dziewięć siedem. No właśnie, to jest to, o czym mówiłem przed chwilą, że ja bym, chciałbym go trafić. Mega, on, no nawet nie wiecie, jak będzie smakował. On będzie lepszy niż... Co jest lepsze? Co jest bardzo pyszne? Makaronik, który sobie lubię zrobić, jest bardzo pyszny, najpyszniejszy makaron. I on będzie lepszy niż ten makaron. Właśnie tak. Ale powiedzmy, że jeżeli nie trafimy go w trzy dni, czy tam w cztery, o ile będzie powtarzalny icon pick, bo jak nie będzie, to robię go z bomby, no to wtedy... Te, wtedy co? No wtedy... No i czemu ja się tak zacinam? Wtedy zrobimy ten odcinek. Po prostu. Tyle. Tyle. Jeszcze właśnie, trzeba pilnować ewolucji, bo może będzie ewolucja na dziewięć dziewięć. Ewolucje to lubią wychodzić na, o losowej godzinie, więc musimy codziennie sprawdzać. Zaraz to zweryfikuję. Tu mamy Totsa, coś się schowa, P S, Brazil.
Ikona. No to nic. Ten Rafinha futties, jaką on miał pozycję? W ogóle on był w której drużynie? W pierwszej czy w drugiej? W trzeciej. A, to tego Rafinhi teraz nie ma. I on miał L W, dobra, to warto wiedzieć. A tu lewy obrońca, Toc i Toty. Czyli może chyba, że to jest inny Di Marco. Nie, no ten Di Marco to on już jest od miesiąca ponad. Oho, ja już dwadzieścia, o. Poczekałem dwadzieścia sekund i akurat się sklep odświeżył. Dobra, chyba trzeba zagrać mecz, bo może zaraz się od, odlaguje. Bo czasem się sklep załaduje szybko, nie? Ale czasem trzeba poczekać. I to mnie, to mnie denerwuje, bo jest piętnasta godzina w niedzielę siedemnastego sierpnia. Ale dobrze. P S znowu. O, Wulej, dobra, to jeszcze jedną, to miała być ostatnia przed meczem, ale Wulej. W ogóle możecie widzowie pisać legendarnych zawodników. Ja teraz o to bardzo proszę, tu jest futties, to niech se leci. Piszcie legendarnych zawodników w komentarzu, jakich znacie, bo na przykład Wulej to jest legendarny zawodnik, Parejo jest legendą, Marian Chuja stał się legendą, legendą jest Mbabu, legendą jest Ibarbo, legendą jest również oczywiście Chris Smalling czy Christian Benteke. Potrzebuję cały skład takich zawodników, bo zagrałbym czymś takim, zmontowałbym coś takiego i bym zagrał. Także piszcie mi, proszę, proszę. Dobra, ostatnia paka, chyba że coś trafimy. Nie, no to, to nie jest nic akurat. Dobra, to była ostatnia. No to jedziemy w tym FUT Champions. W ogóle gdzie jest mój Laurent Blanc, którego zrobiłem? Powinienem go chyba gdzieś tutaj dodać. No właśnie, tego wypożyczonego squickselluję, żeby mi nie przeszkadzał. No i nie wiem, czy go za Van Dijk'a go dawać? No nie, za Mariana? <laughs> Tym bardziej, Marian ma wszystko lepsze, a nie wszystko gorsze. Dobra, dla testu za Van Dijk'a, no Mariana nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Marian to nieważne od statystyk, stary, on jest po prostu mega O P i najlepszym obrońcą, więc jego się nie zmienia. No tylko jeżeli nie będzie ewolucji na dziewięć dziewięć, to na jeden mecz wrzucę tego Blonka z Van Dijkiem, a tu... No nie ma, no. No nie ma, no nie ma, po co? Co to za fotka, ty? Ale cool! Parejo na S P D zostawiam, niech ten Messi se pobiega. Zagrałem nim te dziesięć meczy i w sumie był w miarę spoko, tylko ten jeden mecz, co nim zagraliśmy, wtedy mu kompletnie nie poszło, ale ogólnie daje radę, więc źle nie ma. Par-, a Parejo na S P D zresztą on i tak jest wszędzie, więc... No więc niech gra! Chcecie zobaczyć, jaki ziomek ma skład? To proszę bardzo, akurat sobie podpinam do ładowania. Due, Yamal, Winiarz, Vieira, Gullit, w trzy ewolucje naraz ma? No i Daniel Parejo od razu z odbiorem. Tu szy-, szybki gol dla nas i, i po prostu już spokój. Proszę państwa, Kylian Mekambe, zagranie do Nazario, nieudane. No to do... No, no i nieudane, ale mamy piłkę, to bez cięcia. Leo Pepsi, no dobra, jednak nie. Żerolo, tam Mekambe wbiegaj, bo... No chyba, że zrobię tak. I finezyjnie. Kurde no, zawsze mi taki strzelają, a ja nie mogę takiego finesa wcisnąć.
O, piłka. Za darmo. No to wykorzystajmy to, Nazario! No i to jest to. Ten Nazario jest taki silny. To już? <laughs> A, jest! jedenaście winów! Cieszę się jak dziecko, jest sierpień, połowa. Ale bez kitu, ten Nazario to jest totalny goat. Ja już wiem, że on kosztuje dziesięć milionów. Ja nim strzelałem w nocy. W nocy najlepszy gameplay przy okazji. Teraz musimy tylko oddać wina komuś. No, oddam, nie. Mi nikt nie oddaje, ale oddam, tam jestem zadowolony, mogę oddać. No, wracając do Nazario. On jest taki O P, on z każdej pozycji strzela. I ja nawet nie muszę kopać na zielonym, nie kopię żadnych finesów, nic. Tylko napinam mu trzy kreski, on wali taką bombę, że to jest aż no, nie, niesamowite, nie? Jakby uwielbiam tego gościa, bardzo się cieszę, że go trafiłem. Mocny zawodnik, no prawie tak mocny jak Parejo, Ronaldinho czy Marian. On, on by był na drugim miejscu złotej piłki, a tu oddajemy winka, trzymaj se wariacie i lecimy po dobre trafy. Także co, jedenaście winów w sierpniu, w końcu się udało i ciekawe, czy cokolwiek tu uda się trafić. Najpierw wymienne. jeden i dwa, fajnie, Quicksell dwadzieścia tysięcy, easy zarobek. Kolejne dwa, o, ze skipem, ze skipem. O, też zar... O, Nuno Mendes, to będzie ile? dwadzieścia pięć tysięcy. dwa z ośmiu futties dziewięć siedem plus. No to dwie karty dziewięć dziewięć i jesteśmy wszyscy zadowoleni, nie? Rice pierwszy, Forlan drugi, Faudi trzeci, no nie gadaj, że same dziewięć siedem. No co to jest? No Argentyno, co ty robisz? To jest największe oszustwo, jakie w życiu widziałem. Czuję się wydymany. Jakby i tak mi się nudziło. Miałem nie grać tego FUT Champions, ale no nudziło mi się w nocy. No to zagrałem i naprawdę czuję się legitnie wydymany w tym piku. Tutaj mamy gówno, tego się spodziewałem. Oczywiście aktualizacja sklepu, o, nareszcie się skończyła. Teraz było chyba tylko dziesięć sekund, więc git. Tu dwadzieścia pięć razy osiem, cztery, to ty pierwsze. S P O Anglia, La Liga, to jest Bellingham chyba w totsie. To do, do skipu, dziewięć siedem Belli zawsze spoko. A razem z Abelim coś się schowało na końcu? Nicht. Paczka piłkarska futties jeden, wymienny. Jeden wymienny futties. Może być bohater i może być ikona. To jest chyba bohater. Kuman. To jest ikona jednak. No to do, do zeskipowania, no on jest warty przecież... Czemu tak to laguje? O, to jest ten zbugowane widły. No to do Quicksellu. No to jeszcze jedna. Chłopek. Chłopek. Napastnik. Kanu. To jeszcze wymienne dziesięć razy osiem, pięć, proszę państwa, Shapeshifter. Jest szansa na coś dobrego. Może jakiś Cruyff dziewięćdziesiąt osiem na przykład. To by było mega dobre, bo on kosztował pół miliona. Chciałbym go dostać. Tu Gianni dziewięć cztery, to dobrze nie świadczy. A w Shapeshifterze mamy Lakakę.
No nie, no on też będzie warty nic, no. Ale Quicksellu będzie dużo, no. Za zawsze coś. Zawsze się nazbiera do, <laughs> do składu dziewięć dziewięć, muszę kupić karty. Jeszcze Futties Premium, trzy karty, nie wierzę w tą paczkę, ani trochę w nią nie wierzę. Tu Tchouaméni wyskoczył? Czy to nie jest on? L S? Ojoj. Ja to skipu, ja nie wierzę, że ja to dostanę. Do skipu to jest. O, Su Suarez. Hej, Suarez fajny. Jest ta paczka jeszcze za ten? osiem sześć razy dziesięć? Nie ma już jej. A chciałem ją kupić. To jest... Pik dziewięć sześć wymienny za dwieście pięćdziesiąt, a tam było dziesięć razy osiem sześć za stówę. Dobra, to zostaje nam jeszcze te dziesięć razy osiem pięć i nie wiem, ile ich otworzymy. Zobaczymy, bo na razie dzisiaj nie mam co zrobić w S B C-czku. Bo no, mógłbym dorabiać paczki i te piczki, te gówniane, z których nic nie leci, z których może raz ktoś tam pisał, że coś tam wydropił, ale ja nigdy z nich nie wydropiłem, a zrobiłem ich dużo. Ale no na dzisiaj nie chcę mi się ich robić, bo no zlagowane jest to robienie na webapie, a na konsoli to tym bardziej. Co, odkręcę Mirinda, może przy okazji trafię coś. O, jakaś babka i toc? A, napastniczka to nieważne. Okej. Futties, muszę sobie przetrzeć, bo trochę mokre usta po piciu. Napastnik, Arge... <laughs> A ta, pomyślałem o Messim od razu, nie wiem, nie wiem. Ale to jest Korea. Korea, nagrałeś to? Nagrałem to. Alvarez, to nawet nie jest Korea. A i po oczach koler daje, no to już mógł nie wyskakiwać. W ogóle miałem się ogolić, nie? Bo trochę mi zarosło. I, ale nie mogę, bo tutaj, nie z tej strony, z tej. Tu mi wyskoczyło jakieś gówno, jakbym się ogolił, to bym to rozwalił i by było nieprzyjemnie. Więc dlatego jestem jak coś wąsato, brodato, duży. Bo ja lubię mieć brodę, ale taką mniejszą, a tu nic nie ma, to do skipu. W sensie mniejszą, taką krótszą, może nie wiem, parę milimetrów, o centymetr. Taką, taką wiesz, solidną, soczystą, ale bez przesady. Teraz, teraz wydaje mi się trochę za dużo, a tu jakaś ikona Shapeshifter, czyżby? P S, Brazil, La Liga to jakiś, jakiś Rodrigo. Czy to będzie Cruyffik? Dla mnie? Dla mnie. No Cruyffik teraz dla mnie. Tak jest. No nie, Chamica. Rivaldo, <laughs> nie, ty, ty idzie, nie, nie biorę go. Rivaldo ma dziewięć cztery, to chyba wszystkie karty dziewięć pięć może <laughs> jednak będziemy zbierać, bo nie chcę zbierać. O, Mekambę. Team of the Year, no schowaj się. dziewięć dziewiątko, przyjdź do mnie. Nie przyszła. Ale jest Patrick Vieira, którego cenę... <laughs> No zaskoczyła mnie jego cena, jak coś piętnaście tysięcy. Okej, Futties, to teraz. Wychodzisz z niego teraz, teraz, teraz. Ty jesteś kim? Sea, Saelemaekers? Jakoś tak? To jesteś ty? To jesteś ty. Już kojarzę. A razem z nim Thuram. No jest ciężko z tymi dziewięć dziewiątkami. Proszę bardzo, Team of the Year, no schowaj coś! Co to? A, to jest ta totsica. To totsica. To jest ta babeczka to od Chawinga? No właśnie, no właśnie, no właśnie. Jak tutaj nic nie będzie, to kończę tą nierówną walkę, nie? O, no nie, no dobra, żartowałem jeszcze raz. Zwłaszcza, że mi sklep aktualizuje, no.
Sierpień, połowa sierpnia, popołudniowa godzina w niedzielę i laguje, P S. Anglia? Nie, to nie, ona, nie wiem w ogóle, ona nie, dobra, to nie ona, to nie ona. Ona by miała Herosa, pewnie by wyskoczył. E, Nwaneri i Matuidi. Dobra, ostatnia paczka dla was, widzowie. Może się skitra ktoś. Co to za ziut? Napastnik Szwecja Larsson. No to się nie skitrał. Na pewno. Nie ma nic. Zgadłem? O, Pujol. No. Dobra, widzowie, to było na tyle dziś. Dzięki za oglądanie wam serdeczne. Mam nadzieję, że się podobało. jedenaście winów wbiłem, gówno trafiłem. Także nie warto wbijać. Pozdro, trzymajcie się i... No i do jutra o szóstej, codziennie o szóstej są filmy, pamiętajcie.